Pomysł Przeworskiej Gali Sportowej zrodził się kilka lat temu. Niestety pandemia przeszkodziła w realizacji tego pomysłu, dlatego cieszę się, że w roku 2024 mogliśmy podsumować wszystkie te dyscypliny sportowe, które działają i sekcje, które działają w Przeworsku. Myślę, że wypełniona po brzegi sala sportowców, działaczy, trenerów pokazała, że dużo w przeworskim sporcie się dzieje. A wyróżnienie pana Stanisława Bernackiego opoki przeworskiego sportu było jakby podsumowaniem tego, co w tym mieście się dzieje. Bardzo mnie to cieszy i gratuluję wszystkim sportowcom, trenerom, działaczom, wszystkim też sponsorom przeworskich dyscyplin sportowych, którzy dzisiaj też dostali podziękowania za to, że wspierają zarówno sportowców, jak i trenerów oraz przeworskie kluby. Bardzo serdecznie za to dziękuję.
Dzisiejszy wieczór jest też doskonałą okazją, aby podziękować mecenasom przeworskiego sportu, czyli firmom, które na co dzień wspomagają nasze kluby sportowe, bo wiemy, że w dzisiejszej dobie sport bez tego sponsoringu nie istnieje.
Przeworska Gala, wspaniały pomysł, najfajniejsza rzecz, jaka może być. Pierwsza gala przeworska. Ja myślę, że w niedługim czasie będzie następna, druga, trzecia i na to liczymy. Bardzo bym chciał, żeby tak było.
Ale pragnę podziękować koledze burmistrzowi za pamięć. Dziękuję moim przebywającym tutaj, uczestniczącym w tym spotkaniu moim uczniom. Jestem bardzo usatysfakcjonowany tym dorobkiem i tą młodzieżą, która tu dzisiaj z nami jest.
Pierwsza gala przeworskiego sportu jest za nami. Gratuluję wszystkim nominowanym, wszystkim laureatom, wszystkim wyróżnionym. Przeworski sport jest wielki.